Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie. Kolejny vlog. Jest sobota, jest godzina 10 rano. Słuchajcie, ja właśnie zaraz jadę na zabieg brwi. Wstałam o godzinie zaraz po 8, także godzinkę mam na bieżni zrobioną. Pół godziny biegu, pół godziny marszu. Dzisiaj marszu troszeczkę mniej, ale po prostu musiałam mieć czas, żeby się umyć i tak dalej. No, żeby w jakimś normalnym stanie zajechać na te brwi i na ten zabieg. A zależało mi właśnie, żeby zrobić te ćwiczenie, żeby poćwiczyć rano, ponieważ nie wiem, jak to będzie wyglądać dzisiaj, czy ja w ogóle mogłabym ćwiczyć, a nie chciałam mieć wymówki typu nie mogłam ćwiczyć, bo wiecie, bo miałam zabieg na brwi, także dla mnie wiedziałam, że muszę wstać, bo myślę, że bardziej niż prawdopodobne jest właśnie to, że dzisiaj przynajmniej nie będę mogła pocić tego miejsca. A mianowicie zabieg, na który idę, z tego co pamiętam, nazywa się Pixie Peel i jest to zabieg, który jest jakby wykonywany pod znieczuleniem. Oni nakuwają, pani kosmetolog będzie nakuwać mi brwi i robić jakiś tam peeling, jakiś tam ilość procentowy i on coś tam robi, żeby nie było widzieć, tu chyba nawet widać jeszcze trochę, o, on to usunie. Wszystkie przebarwienia na skórze, u mnie to jest akurat przebarwienie po pigmencie ze starego makijażu permanentnego, ale na przykład jeżeli ktoś ma właśnie jakieś przebarwienia z różnych rzeczy, to ponoć te zabiegi działają cuda. Czytałam w internecie, że przez to, że jest to zabieg w znieczuleniu, że niby nie czuć bólu i mam nadzieję, że to jest prawda, ponieważ jak wiecie, ja się mega boję, ale no, mam nadzieję, że jeden zabieg starczy, bo powiem Wam szczerze, że jeżeli pani mi powie, że potrzebuję więcej zabiegów, to na razie będę dawać stop, ponieważ zbliża się grudzień. Ja też, że tak powiem, nie mam jakichś wielkich pieniędzy, a ten zabieg jest no droższy, także jeżeli będę potrzebować kolejny, to już na pewno nie w tym roku. Wytrzymałam tyle czasu, to wytrzymam następny. A jeżeli jest to ostatni zabieg, jeżeli faktycznie po wygojeniu mogę już starać się o nowe brwi, to też nie tak od razu, bo muszę sobie po prostu jakoś na nie odłożyć. A jak nie będzie nadgodzin, a wygląda na to, że nie będzie, to no to będzie ciężko, więc będę musiała poczekać. Nie można mieć wszystkiego, co się chce w życiu ponoć. Znaczy ponoć, taka prawda. Słuchajcie, od 2 tygodni biorę się w ogóle też za te szafki pod telewizorem. Jak wiecie, nie zrobiłam w tamtym tygodniu. No w tym tygodniu jestem cały czas in and out, in and out, także nie było sensu tego w ogóle tykać. Ale plusem tego, że ten tydzień mam taki in and out, że właśnie w czwartek paznokcie, w piątek rzęsy, dzisiaj mam to, jest to, że w przyszłym tygodniu, jeżeli faktycznie nie będzie tych overtime'ów, będę miała 3 dni w domu i dlatego też nic nie tykałam, bo stwierdziłam, że na przykład w taki czwartek rano sobie zrobię trening i później mam cały, cały dzień, więc wtedy będę mogła sobie te półki ładnie zrobić i wiecie, i powystawiać.
Rzeczy, które jakieś tam znajdę do sprzedania, typu polskie książki, tam jakieś gry mam i tak dalej. Wczoraj sprzedałam kolejne cztery opakowania puzli, ale pani mnie poprosiła, abym wysłała jej dopiero w środę, bo jej nie ma i się boję, że po prostu, wiecie, dojdą za szybko. Także w środę jej wyślę, tak się dogadałyśmy. Jest ok. Nadal czekam, aż jedna pani mi wyśle puzzle, maseczki. Nie wiem, coś czuję, że ona mi ich nie wyśle, bo to już jest ponad tydzień czasu, także myślę, że jakby ktoś miał wysłać, to by wysłał do tego czasu, albo przynajmniej by napisał, że sorry, wyślę ci je później, ponieważ, nie wiem, zapomniałam dać mój profil na holiday mode i jestem na holiday mode i jestem na wakacjach, cokolwiek. Tutaj zero odezwu od tej pani, także no trudno, ja liczyłam na te maseczki, wiem, że pieniądze Vinted mi zwróci, ale bardziej mi chodziło o sam fakt kupienia tych maseczek, posiadania tych maseczek, niż o to, że po prostu, jakby to powiedzieć, że o te pieniądze. Także będę szukać pewnie później troszeczkę bardziej na tym Vinted jakichś maseczek, bo jednak tam fajny bundle można znaleźć. Taki bundle, jak kupiłam takich poprzednich masek, to by mnie najbardziej usatysfakcjonował, ale dwa razy takie szczęście się nie trafia niestety, ale będę szukać, będę szukać na pewno. Poza tym, co dzisiaj mamy w planach, w ogóle zapomniałam Wam mówić, pamiętacie o tych cukierkach w Asdzie, co Wam mówiłam? My wczoraj o godzinie 22:20 pojechaliśmy do Asdy, bo stwierdziliśmy, czekaj, co ja tu zrobiłam, co ja zrobiłam? Ja nie wiem, czy ja jestem na całym ekranie. A. Stwierdziliśmy, że okej, jedziemy zobaczyć. I cukierki były, ale niestety nie kupiliśmy proszku, proszków już nie było, także już nie będę jeździć specjalnie tam. I bierzemy dzisiaj Bustera na jakiś dalszy spacer prawdopodobnie. Zobaczymy, jak pogoda, czy się wyklaruje, bo jak na razie wygląda, że zaraz zacznie padać, chociaż w prognozie jest, że nie będzie padać, także po cichu liczę, że nie będzie padać, ale wiecie, jak to jest, nigdy nie mów nigdy. Także zobaczymy, jak wrócę, będę chciała też przymierzyć swój strój na Halloween, żeby zobaczyć, jak dokładnie będę chciała być ubrana, bo w poniedziałek chyba jest u nas w pracy dla naszej zmiany i wiem, że w niedzielę po pracy nie będzie mi się chciało, wiecie, szykować, decydować, która w końcu maska, a tak zrobię to wszystko dzisiaj i będę wiedziała, na czym stoję. Dobra, kończę, zaczynam nową książkę, bo wczoraj oczywiście Marcina skończyła, nie mogłam się oderwać od tej książki, polecam Wam ją w 100%. Zresztą na Instagramie pisałam moją recenzję. Ten facet dla mnie to jest petarda. A, wiem, o czym ja miałam powiedzieć. Pisałyście mi z rana, że jest nowy kalendarz. Widziałam ten kalendarz, słuchajcie, jest to kalendarz adwentowy z Mark & Spencer, który kupiłam chyba tylko raz. Kalendarz nie jest drogi, bo kosztuje jakoś 50 funtów, może troszeczkę mniej. Coś w granicach 50 funtów, jeżeli wyda się 35 funtów w sklepie na cokolwiek. Czy są to ciuchy, buty, kosmetyki. I ja kiedyś skorzystałam z tej oferty i to była ciekawa oferta, ale powiem Wam, że Teraz pokazane jest na zdjęciu w takiej białej, przezroczystym pudełku, co jest w środku. I tam są w ogóle produkty, które mnie nie ciekawią. Jest połowa produktów, która u mnie stoi, na razie nie ruszana w ogóle, ponieważ już miałam ją na przykład z innych pudełek i średnio mi się sprawdza. Albo są to produkty, które faktycznie mi się nie sprawdziły lub były po prostu takie okej. I są jakiś lakier do paznokci, którego ja nie potrzebuję. Jest pał-pał, których ja nienawidzę tych pał-pał. Nie ma tam nic dla mnie w tym pudełku, w tym kalendarzu interesującego, a tylko dlatego, że ma fajną cenę, to bez sensu dla mnie. Czasy, kiedy miałam 11 kalendarzy adwentowych, się skończyły. No bo teraz mam inną sytuację. Powiem Wam, że nawet gdybym miała inną sytuację finansową, to i tak chyba bym się nie zdecydowała na większą ilość kalendarzy póki co, ponieważ nie ma nic ciekawego na rynku. Więc to są dwie opcje. Po pierwsze jest finansowa, po druga jest taka, że nic na siłę. Więc nawet jakbym miała, powiedzmy, leżące na koncie do rozpierdzielenia, że tak powiem, 200 funtów, powiedzmy, to myślę, że i tak bym nie kupiła tych kalendarzy, bo tylko po to, żeby kupić, a nie korzystać z tych kosmetyków, no to dla mnie to też jest trochę głupota, także nie. Ja Mark & Spencer nie, ale zobaczcie sobie Wy, bo może tam spodobają Wam się te rzeczy, może chciałbyście sobie przetestować, a jak na przykład i tak kupujecie na przykład ciuchy w Mark & Spencer, to uważam, że fajna opcja, żeby taki kalendarz sobie kupić i przetestować, szczególnie jeżeli nikt nie miałyście jeszcze kalendarza kosmetycznego, adwentowego, to myślę, że na pierwszy kalendarz jest to opcja bardzo, bardzo fajna. Także dajcie znać, czy miałyście, czy będziecie mieć, czy zamierzacie kupić. Buziaki, do później, widzimy się po zabiegu brwi. Teraz wyglądają tak. Zobaczymy, jak będzie po. Dobra, słuchajcie, ja już jestem po, jestem w domu. Prawie godzinę wracaliśmy jakoś tak, bo były korki jak zawsze z Milton. Słuchajcie, sam zabieg trwał, myślę, że mniej niż minutę, ale byłam tam godzinę, bo najpierw jest założenie znieczulenia i tak dalej. Po samym zabiegu, jak już znieczulenie jest zrobione, została mi nałożona taka lampa, jak się nakłada kiedyś na włosy, tylko że na twarz, normalnie mam wtedy te okulary i to powoduje to, że te brwi nie są takie zaczerwienione i że one się będą szybciej goić. Teraz nie wygląda, jakby cokolwiek było robione. Zaraz jak widać, chociaż widać tutaj, myślę, czerwone. Prawdopodobnie mam specjalny krem, który mam dawać przez najbliższe 3 dni. Ale właśnie jak to się zacznie goić, to to będzie troszeczkę, mi mówiła, takie wrażenie, że czasem może mnie tak piec, jakbym miała spieczoną skórę. I takie strupy mogą się robić, znaczy pewnie będą się robić. A zabieg, który miałam wykonywany, to nie Pixi Peel, tylko Pixi Laser. Więc podobna idea, chodzi o złuszczanie tutaj naskórka w okolicach brwi w moim przypadku.
No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Miałam rację, około 3 dni nie powinnam ćwiczyć. Jutro jest mój ostatni dzień treningowy i powinnam wrócić do treningów normalnie w środę. Jak wiecie, we wtorki ja sobie lubię robić marszowy trening i no niestety dobrze, że dzisiaj zrobiłam ten bieg rano, bo jutro jako mój ostatni trening nie mogę go zrobić i dopiero we wtorek mogę coś robić. I faktycznie myślałam na początku, że może we wtorek sobie zrobię ten trening zamiast marszu dodatkowego, ale stwierdziłam, że nie, bo wtedy znowu przemęczę mój organizm sześciodniowym treningiem. Także jest ok, zawsze mam 5 dni plus marsz, tak jak będę miała 4 w tym tygodniu, to też nie ma tragedii, 4 na 7 jest ok. Szczególnie, że zazwyczaj mam 7. Także z jednej strony aż taką fajną mam ulgę, że jutro po pracy mogę po prostu przyjść i mam relaks bez ćwiczeń. I tak jak mówię, we wtorek sobie zrobię tylko marszyk. Taki jest przynajmniej plan. Ale jestem się dumna, że wstałam rano i że zrobiłam ten trening rano, bo jednak 3 treningi na tydzień to trochę dla mnie za mało, a 4 to już tak troszeczkę lepiej. Teraz wróciliśmy tylko do domu, bo chciałam sobie nastawić ciepłą wodę i jest godzina 1:37, także czasowo jest bardzo ok. I jedziemy dosłownie za 10-15 minutek z młodym, bo nie pada. Może nie ma ładnej pogody, jest szaro-buro i błotniście, ale przynajmniej się wybiega. Nie wiem jeszcze, gdzie pojedziemy, ale gdzieś pojedziemy. Mamy czas, nie mamy już dzisiaj, wiecie, żadnych zobowiązań. I powiem Wam, że tak jak na początku taka byłam trochę, że dziwnie sobie to ustawiłam, że tak te codziennie jakieś zabiegi i pod względem finansowym i czasowym tak teraz się cieszę, wszystko naraz i teraz mam 3 tygodnie spokoju bez żadnych appointmentów, bo dopiero za 3 tygodnie mam rzęsy. Także fajnie. W sumie się cieszę i fajnie, że też jestem tak wcześnie w domu i że został już tylko spacer, ponieważ będę mogła sobie iść dużo, dużo wcześniej do kąpieli. Chcę sobie zapalić wszędzie świece i po prostu relaksować się z książką. Powiem Wam, że zaczęłam czytać, mówiłam Wam dzisiaj, że skończyłam Margielewskiego i zaczynam kolejną. I przez to, że jechaliśmy w jedną stronę, w drugą stronę, to no i oczywiście jeszcze jak czekałam tam, jak ze znieczuleniem było, to na telefonie czytałam. I zanim wyjechaliśmy, czytałam, to już jestem w połowie tej książki, więc myślę, że ją skończę, bo jest bardzo, bardzo fajna i ciężko mi ją odłożyć. Także trafiłam na bardzo fajny thriller. Thriller, tak, to nie jest kryminał, thriller. I bym powiedziała thriller psychologiczny. Także fajnie. I chyba zrobię sobie, nie wiem, czy mam czas na szybką herbatkę. Może sobie zrobię taką małą, bo zanim mój Andrzej się zgarnie, to tak będzie na pewno z 10-15 minut. Także idę fajnie. Zabieg, tak jak mówię, bezbolesny, ale rozmawiałam w ogóle z tą panią, że fajne są te maski właśnie takie, które albo się nakłada maskę i właśnie jest lampa, która nam tą maskę, coś tam robi z tą maską, że ona się naprawdę działa na zmarszczki, na jędrność skóry i tak dalej. Właśnie zapomniałam się zapytać o te maski elektryczne. I myślę sobie, że to będzie moje takie małe mini marzenie na przyszły rok prawdopodobnie. Kto wie, może w grudniu, jak będą jakieś promocje, bo jednak chciałabym tą maskę. Ja wiem, widziałam je na Temu, widziałam je na AliExpress, ale powiem Wam, że jeżeli chodzi o taką maskę, chciałabym ją jednak kupić z jakiejś znanej marki, bo jednak jest to naświetlanie skóry i tak dalej. I ja jakoś tak trochę bardziej jestem pod tym względem wyczulona, nawet dla własnej psychiki, żeby to było dobre. Oczywiście, jak będę miała czas, pewnie w przyszłym tygodniu może zacznę trochę o tym czytać. Może są jakieś fajnych, tanich firm, które fajne robią te maski, może kupię sobie ją wcześniej. No na razie nie mam środków, ale kto wie. Dajcie znać, jeżeli używacie takich masek i naprawdę już używałyście jakiś czas i możecie polecić, bo jak wiecie, no moje maski w płachcie powoli, powoli się kończą. W sensie takim, że już mam bardzo mały wybór tych masek, żeby je znaleźć. A znowuż jakieś inne z nadrukami są drogie. W BM-ie, w Home Bargains już prawie nigdy nie ma masek. Zawsze są wykupione albo są tylko w kremie, bo tu już nawet nie chodzi o to, że musi być krój oryginalny, bo takie niektóre białe, co mam teraz w płachcie ze Skin Treat, te owocowe, które były w Denku, wczoraj właśnie jedną używałam i one są też super, więc po prostu z dostępnością tych masek jakoś ostatnio jest gorzej i też ceny powiększają. Te w Bootsie kosztują chyba 4 funty, to jest 20 zł za maskę, no troszeczkę, troszeczkę dużo jak na częstotliwość, jaką ja używam. Jakbym robiła maseczkę raz w tygodniu, to ok, a jak wiecie, ja robię je no przynajmniej 5 razy w tygodniu. Także no myślę, że taka maska pod jakimś światłem UV, czy jak to tam działa, nie znam się, myślę, że byłaby dobrym dla mnie rozwiązaniem. Także czekam na Wasze komentarze, czy jakieś używacie. No, a jak wrócę ze spaceru, to zanim pójdę się kąpać, przymierzę cały strój. Teraz mi się nie chce, bo ubierać się, przebierać, a potem chociaż jak już się przebiorę, to się rozbiorę i pójdę się <laughs> kąpać, jeżeli to ma w ogóle jakiś sens. No, a w ogóle jeżeli chodzi o naszą misę ze słodyczami, to Andrzej już ukradł trochę Bounty. Ja ani jednego nie zjadłam, ani jednego, a on już ukradł cztery Bounty. Tak tylko mówię, żeby nie było na mnie. No. Kochani, ja już jestem z kawą, tym razem z Costy. Tak miałam ochotę na, Jezu, maple hazelnut, że to jest po prostu, tej kawy nie da się podrobić niestety. Kończę książkę, wyobrażacie to sobie, ona jest taka świetna. Zaraz idę się kąpać, tylko zjem i po jedzeniu Po jedzeniu będę w kąpieli, będę ją dalej czytać. Muszę w ogóle się pilnować, żeby pielęgnacji nie robić, nie robić żadnej maseczki, bo nie mogę za bardzo. Jeżeli coś, to tylko mogę delikatnie jakimś produktem umyć tą twarz, który nie ma, wiecie, żadnych perfumowanych, więc mam tą Neutrogenę, którą i tak myję codziennie buzię, z któregoś pudełka i ona właśnie tam nie ma zapachu, nie ma nic i jest naturalna, więc myślę, że tym mogę umyć, chociaż powiem Wam szczerze, że i tak czuję, że po prostu obmyję sobie buzię tutaj naokoło i może maseczkę w kremie sobie zrobię, ale tylko, wiecie, tutaj, nawet nie tu, żeby ona mi się nie zlała, że tak powiem, jak się będę, bo ja, wiecie, robię dość ciepłe kąpiele. Byliśmy na spacerku, wybiegał się młody, fajnie, nie było psów. Powiem Wam, że ostatnio czym starszy Buster się robi, tym ważniejsza jest dla niego piłka i brak psów. Tak jak kiedyś bardzo lubił psów, psy, bardzo nam zależało na tym, żeby z psami się bawił. Tak teraz nie przepada. Nie, że jest do nich agresywny ani nic takiego, to nie o to chodzi, ale nie jest po prostu zainteresowany. Te psy sobie chodzą i on w ogóle nie zwraca na nie uwagi, chyba że są małymi blondynkami, no to wtedy uwielbia. Także fajnie, bo mogliśmy się sfokusować tylko na piłce, ale padnięty jest. Buster jest takim psem jak człowiek, słuchajcie, jest wraz z tą pogodą zmieniającą się, on się robi bardzo ospały, on się robi bardzo leniwy. Dla niego taki spacer 15-20 minut, byliśmy w sumie tam w Sharpenhoe. Spacer to jest 20 minut bez smyczy, umówmy się, bez chodzenia, bo my jedziemy autem, wysiadamy i on tam biegnie. To jest, on już pod koniec, on ledwo do tego auta idzie, a to jest <laughs> młody pies, ale on nigdy nie był takim bardzo, bardzo energetycznym psem. Ma chyba to z Labradora u siebie, wiecie, że jak już jest, to ma to obsesję piłki jak Border Collie, ale ma też ten laziness laba. A w każdym razie teraz dopijam sobie kawę, w piekarniku mamy pizzę. Wczoraj jak byliśmy na zakupach w Aldim, to wzięliśmy sobie te pizze z tym cheese crust. Nie miałam jeszcze tych pizz, to są z tych droższych pizz w lodówce i powiem Wam, że no dość dużo mięsa jest. Oczywiście jak się upiecze, to zobaczymy, czy one są warte swojej ceny, bo są droższe od tych standardowych, ale wyglądają też lepiej, także zobaczymy. A pizza za mną chodzi już, no myślę, że z tydzień, dwa, ale stwierdziliśmy, że zamiast zamawiać pizzę i płacić, nie wiem, tam 25 czy 30 funtów, to kupiliśmy dwie pizze i zapłaciliśmy 8 chyba, tak? Jakoś tak, więc zobaczymy, czy będzie dobra. I tak jak mówię, zjem. Teraz jeszcze jak się pizza robi, a skończę do Was mówić, to idę się przebrać w strój na Halloween, żeby zobaczyć co jak. Myślę, że padnie, że skończę jednak z tą maską straszną, nie z zakonnicą. Tak mi się coś wydaje, że do stroju zombiaka będzie lepiej pasowało.
Ale oczywiście będę Wam nagrywać vloga, jak będę szła do pracy, to zobaczycie, na co się zdecydowałam. A teraz już dziękuję, że byliście ze mną. Taki bardzo luźny vlog pogadankowy. W sumie tutaj, wiecie, nie było żadnych achów, ochów i w ogóle, ale troszeczkę sobie pogadaliśmy. To będzie taki po prostu krótki vlog, bez żadnych ekscesów, że tak powiem. Czasem takie vlogi luźne, krótkie, myślę, że też są potrzebne, żeby po prostu się przywitać, powiedzieć Wam, że wszystko jest ok i po prostu tyle. Także dziękuję, że byliście ze mną i widzimy się na vlogu za 2 dni. Buziaczki, pa, pa.